To nie była i nie jest żadna miłość. To jedynie wstyd, że właśnie jego wybrałaś i wpuściłaś do własnego życia, będąc zaślepiona własnym, aktywizującym się schematem, a siebie wtedy porzuciłaś. To nie jest miłość, to tylko wstyd, który próbujesz maskować perfekcją, że go wybrałaś. Ty nie szukasz prawdziwej wiedzy, ty szukasz usprawiedliwienia. Godzinami scrollujesz TikToka, YouTube'a, podcasty, artykuły o narcyzach, o osobowości borderline, o toksycznych związkach. Ale nie po to, żeby siebie uwolnić, tylko po to, żeby diagnozować jego zamiast siebie, żeby jeszcze raz uwierzyć, że on się da naprawić, że jeszcze można, że to nie koniec. Bo jeżeli jego nie naprawisz, to twoja decyzja była błędem, a ty przecież nie robisz błędów. Łatwiej ci wierzyć, że on jest złamany, niż że ty świadomie wybrałaś człowieka, który cię rani i będzie ranić. A wiesz, dlaczego dalej tam jesteś? Nie dlatego, że go kochasz, tylko dlatego, że boisz się przyznać, że to ty go wpuściłaś do środka, do siebie, że sama siebie tam zostawiłaś i próbujesz wszystko kontrolować. Zmieniasz fryzury, robisz zabiegi, stylizujesz się, kupujesz ubrania, o jakich kiedyś nigdy nawet nie marzyłaś, bywasz w miejscach. Nie dlatego, że to lubisz, tylko dlatego, że liczysz, że jak będziesz wystarczająco piękna, ładna, zadbana, to on przestanie być magicznie potworem. To nie jest inwestycja w siebie, to jest okup, który płacisz, żeby on został. Bo jeśli wyglądasz idealnie, a on dalej cię rani, to znaczy, że coś z tobą jest nie tak, prawda? Nie, to z nim jest coś nie tak. Ale ty już jesteś za głęboko w swoim mechanizmie, żeby zobaczyć bez poczucia winy. Bo jak kobieta, która robiła kursy, rozwijała się duchowo, pracowała nad sobą, pod sobą i za sobą, wychodziła z cienia rodziny alkoholowej, jak taka kobieta może się zachować i zakochać w swoim kacie? W człowieku, który nie widzi jej bólu, ale rozpoznaje jej słabości na wylot i wbija nóż tam, gdzie boli najmocniej. Jak mogłaś mu o zdrowych zmysłach dać dostęp do siebie i waszych dzieci, do swojego ciała, do swojej duszy? Dlatego dzisiaj nie szukasz ratunku, bo ratunek wymaga odwagi, której nie masz. Ty szukasz treści, które cię nie oskarżą. Ale ja jestem tutaj po to, Żeby ciebie nie głaskać, jestem psychotraumatologiem i umożliwiam konfrontację z emocjami, których nie wolno było czuć i nie wolno było nazywać. I widzę wyraźnie, ty nie chcesz pomocy, ty chcesz wymazać błąd. Ale tego błędu nie da się wymazać. Można to jedynie przyjąć, a potem, jeżeli masz odwagę, zacząć naprawdę wychodzić i przyjmować fakty takimi, jakie one są, biorąc odpowiedzialność jedynie za swoją stronę równania. Jeżeli wiesz, że ten film to nie kontent do scrollowania, tylko lustro, w które boisz się patrzeć, zapisz się na sesję wsparcia. I to nie jest żaden coaching, to nie są ćwiczenia, to nie jest gadka szmatka dupi Maryni. To jest punkt przełomowy. Link jak zwykle masz w opisie. I moje pytania, czy chcesz dalej się łamać, diagnozując go, czy chcesz zacząć się składać, szukając dla siebie porządnego wsparcia.